Gdzie jest sok jabłkowy?
W kuble.
Prawie cały był.
Ale ja go, Kacperku, wyrzuciłem.
Dlaczego?
A dlatego, że produkty spożywcze po konsumpcji odkłada się na noc do lodówki i musicie sobie to wbić do swoich zakutych łbów.
A co się na mnie zaraz drzesz? Ja nic nie zrobiłem.
No właśnie, nic nie zrobiłeś! Nie wykonałeś najprostszej czynności, jaką jest umieszczenie produktu otwartego spożywczego w lodówce.
Nie oskarżaj mnie, jak nie masz żadnych dowodów.
Ale oczywiście, że to ty, bo ty się cały czas tym sokiem zachlewasz.
A ty chlejesz wino.
Jak ty się do ojca odzywasz? Jak ty się odzywasz? Komórkę już i koniec z internetem, już tu, proszę, komórkę.
Bo ucieknę z domu i się w telewizji pokażą.
Ojca swojego będziesz szantażował? Jak ci się nie podoba, to do wołek i won!
A żebyś wiedział, że pójdę, zmienię nazwisko na inne, bo nie chcę mieć takiego nazwiska jak ty!
Wypluj to! Wykarkaj to! Zobaczysz ty! Wypluj to!